Dzień dobry kochani, to jest Live Mocy. Ja nazywam się Ilona Bajorek, jestem trenerką mentalną, networkerką, buduję zespół kobiet, którym pomagam tak zmieniać swoje myślenie, żeby wykorzystywały pełnię swojego potencjału i w konsekwencji zarabiały więcej, a także odczuwały satysfakcję ze swojego życia, i tego zawodowego, i tego prywatnego. Dzisiaj Live Mocy i dzisiaj chcę Wam opowiedzieć pewną historię, która wydarzyła się całkiem niedawno, bo na minionym weekendzie. I chciałabym, żeby ta historia była takim przesłaniem, jak można radzić sobie ze strachem, kiedy strach nas paraliżuje, kiedy na przykład chcemy z jednej strony coś zrobić, widzimy w tym dla siebie korzyść i potencjał, ale z drugiej strony się tego boimy. Mamy jakieś myśli takie, że nam się nie uda, że pójdzie coś nie tak i boimy się doświadczyć też takiej porażki związanej z tym, że po prostu nam to nie wyjdzie. Więc dzisiaj ten live będzie o tym. I pomyślałam sobie, że właśnie te historie chyba są takie najbardziej wymowne, bo możemy sobie te historie przenieść na swoje życie, możemy sobie coś bardziej wyobrazić, bardziej poczuć moc tego przesłania, więc dzisiaj opowiem Wam taką historię, historię z minionego weekendu, weekendu, kiedy odbyła się gala aloesowych petard. I e, miałam być jedną z prelegentek na tej gali, czyli wystąpić przed dużą publicznością, pięćset osób na sali na żywo. Przyznam, że to była największa publiczność, przed którą miałam okazję, możliwość występować. I z jednej strony ja tego bardzo chciałam, bo to było coś takiego, e, co myślę było właśnie w kategorii mojego marzenia, takiej mojej aspiracji, że super po prostu być taką prelegentką, więc z jednej strony bardzo tego chciałam. Wiedziałam, że mi to też pomoże w kontekście moich takich celów zawodowych, długoterminowych i krótkoterminowych, a z drugiej strony przyszedł ten strach. I ten strach przyszedł w piątek, gala była w sobotę i największy strach przyszedł w piątek. I powiem Wam, że ja też jestem taką osobą, która jak dostaje jakąś szansę, jakąś propozycję, jakąś możliwość, to ja kiedy wiem, że mi coś pomoże, że to będzie spójne z tym, co ja chcę osiągnąć, że mnie to wesprze w realizacji mojego celu, to ja się długo nie zastanawiam. Ja po prostu mówię tak tej szansie, a później, jak to mówię, zastanawiam się, no dobra, no to jak ja to zrobię, tak? I nie myślę jeszcze na tym etapie podejmowania decyzji o tym strachu i o tym wszystkim, bo wiem, żebym nigdy takiej decyzji nie podjęła, więc zawsze tak podejmuję decyzję, że okej, tak, to mi pomoże, weryfikuję to, czy mi to pomoże, czy mnie do celu. Jeżeli mnie to przybliży do celu, no to super, to biorę tą szansę. I tak też się teraz wydarzyło. Mam małą baterię, więc ten live będzie krótki, żeby jeszcze zdążyć go zapisać. Więc, no i co się później wydarzyło? I kiedy już był ten dzień przed galą, był piątek, ja się zaczęłam bardzo bać. I wiecie, i pojawiały się takie myśli i takie odczucia też w brzuchu bardzo, było mi niedobrze i pojawia, pojawiała się taka myśl, że a co właśnie jak coś pójdzie nie tak, a co jeżeli właśnie będę się bardzo stresowała i jeżeli nie wypadnę tak, jakbym chciała, a co jeżeli się moje wystąpienie nie spodoba, a co jeżeli nie dam takiej wartości, jaką bym chciała, a co jeżeli właśnie zawiodę, bo nie zrealizuję celu tego mojego wystąpienia i tak dalej, i tak dalej. Więc takie różne myśli, które myślę są naturalne, pojawiają się właśnie przed ważnym dla nas wydarzeniem. I co się dalej wydarzyło?
Wtedy w piątek Aha, ja jestem też tego zdania, że mimo to, że się boimy, warto iść w to działanie, bo zawsze przyjdzie jakaś pomoc z zewnątrz, w postaci ludzi, tego co usłyszymy, w postaci po prostu też wsparcia, po które sami możemy sięgnąć i samo to robienie pomimo strachu daje nam ogromną moc. Właśnie to jest live mocy, a ja mówię o tym, co daje nam tą moc, jak możemy tą moc rozbudzić w sobie. I takie działanie pomimo strachu bardzo nam w tej mocy pomaga, buduje naszą pewność siebie i sprawia, że mamy jeszcze większą taką właśnie, czujemy sprawczość, moc, pewność siebie. No i co się wydarzyło? Wtedy w piątek, kiedy właśnie ludzie mi się pytali, no jak się czujesz, czy się boisz? I ja mówiłam, że tak, bardzo się boję. Każdy się dziwił, że jak, Ilona, ty się boisz, przecież ty już prowadziłaś różne live'y, zoomy na, dla jeszcze większej ilości osób, że już występowałaś publicznie na żywo. Ty się boisz? Tak, boję się. To jest zupełnie normalne. Więc chcę ci powiedzieć, że my się po prostu boimy na różnych etapach. To nie jest tak, że mi jest łatwiej, bo ja się niczego nie boję. Ja też się boję, ale wiem, że chcę to zrobić, bo wiem, że to jest właśnie odwaga i wiem, że sobie mogę z tym poradzić, z tym strachem. I co ja zrobiłam? W momencie, kiedy wtedy w piątek na plaży spotkałam osoby, które są dla mnie mentorami, które mi bardzo inspiruj-, mnie bardzo inspirują, które, którzy osiągnęli już to, co ja chcę osiągnąć. Ja po prostu te osoby, tych moich mentorów zapytałam wtedy, czy one się boją i co one robią, kiedy się właśnie boją. I to, co usłyszałam, było dla mnie bardzo pomocne. Więc jedna bliska mi osoba powiedziała, że nie, ja się nie boję, bo mm, chcę się tym cieszyć. Chcę się cieszyć tym czasem, chcę właśnie tak to wspominać, nie chcę wspominać tego, że miałam ten strach, nie chcę sobie jakby zepsuć doświadczenia tego poprzez jakby wchodzenie w taką panikę, w taki strach i tak dalej. Chcę po prostu się tym cieszyć. A jak będzie? Będzie super, że nawet jakaś porażka nie oznacza, że to mnie przekreśla, yy, po prostu nie oznacza, że nie wiem, że się do czegoś nie nadaję, że jestem jakaś gorsza i tak dalej, i tak dalej. Czyli, że ta porażka mnie nie definiuje. Ja znam swoją wartość i wiem, że ludzie doceniają też właśnie takie nasze słabości. Kiedy nie robimy wszystkiego perfekcyjnie, to po prostu też się mogą łatwiej z nami utożsamić. Więc przede wszystkim taka radość zrobienia, po prostu z doświadczenia. Nawet jeżeli się czegoś boimy, to cieszmy się tym doświadczeniem. I to była jedna rzecz. Druga rzecz, którą usłyszałam od drugiej właśnie osoby, która jest moim mentorem, to usłyszałam coś takiego: Ilona, jeżeli robimy coś z serca, jeżeli ten przekaz płynie z serca, a nie z kartki, nie z głowy, to my wtedy po prostu czujemy mniejszy strach i to bardzo nam pomaga, żeby to po prostu wyszło bardzo dobre. I zawsze to, co robimy z serca, decyzje, działanie, to, co mówimy, to nas będzie wspierać. Więc taki też przekaz, żeby właśnie mówić z serca. I jeżeli my mamy gdzieś tam takie przygotowanie, że chcemy wręcz czytać z tej kartki i, i się czymś tak bardzo stresujemy, to żeby dać sobie przyzwolenie na to, <clears throat> że ja będę się komunikować Czy zrobię coś z serca. <clears throat> Być może masz jakieś spotkanie, którego się obawiasz, jakiś telefon do wykonania, którego się obawiasz, to pomyśl sobie o tym, jaka jest twoja intencja, co chcesz zrealizować, jaki chcesz osiągnąć cel i jakby daj sobie przestrzeń do tego, żeby twoje serce przemówiło, bo jeżeli masz intencję, wiesz, jaka jest twoja intencja, wiesz, co chcesz dobrego zdziałać i wiesz, jaki chcesz cel dla tej osoby, żeby ta osoba z tego wyniosła, ten rozmówca, czy co ty chcesz osiągnąć z danej rozmowy, z danej sytuacji, z danego projektu. I jeżeli pozwolisz, żeby cię to serce prowadziło i pozwolisz, żeby to serce komunikowało, to to zawsze będzie <clears throat> fajne, dobre i zawsze ci to przybliży do celu. I ja to też u siebie wykorzystałam. Po prostu stwierdziłam, że dobra, daję przestrzeń temu, żeby moje serce mówiło, bo ja wiem, czuję, co, co chcę osiągnąć. I tak się też zadziało. I to, co mi jeszcze pomogło, to oprócz tego wsparcia właśnie w rozmowie z moimi mentorami, to też była sobota rano, czyli już dzień gali, kiedy rano zaczęłam od medytacji pewności siebie Gosi Mostowskiej. I wtedy na tej medytacji pewności siebie właśnie znowu połączyłam się z sercem, wyciszyłam się, też sobie sama ze sobą porozmawiałam i też sama wykrzesałam taką swoją wewnętrzną moc i też y, po prostu pilnuję bardzo mocno, żeby moje myśli mnie nie ściągały w dół, tylko żeby moje myśli sprawiały, że ja sobie dodam mocy. Czyli to, co uważam jest kluczowe zawsze przed jakimiś ważnymi sytuacjami, wystąpieniami, projektami i tak dalej. Jeżeli się czegoś boimy, decyzjami, to żebyś sobie wyobrażała efekt końcowy taki, który chcesz, żeby się wydarzył. I tym karmiła swoją głowę. Ja dokładnie miałam wizję tego, jak stoję na scenie, jak się ludzie uśmiechają, jak mi później ludzie dziękują, jak z nimi rozmawiam, jak mówią, że Ilona, to była duża wartość dla mnie, dziękuję. Ja dokładnie to widziałam w swojej głowie najpierw, a później to wydarzyło się w rzeczywistości, czyli takie ćwiczenie bardzo mocne z treningu mentalnego, wizualizacja sukcesu, tego, co chcesz, żeby się wydarzyło, czy po rozmowie, czy po właśnie wystąpieniu na scenie, czy po rozmowie telefonicznej i tak dalej, i tak dalej. Możesz to wykorzystać, gwarantuję Ci, do wszystkiego, co robisz. Trochę przyspieszam, bo boję się o tą baterię, żeby mi wytrzymała, żeby mi się telefon nie rozładował, więc kochani, dzisiaj taki przekaz. I mam nadzieję, że to Ci też pomoże w momencie, kiedy czujesz strach, może przed jakąś decyzją, może przed właśnie jakąś, jakimś zadaniem, które masz do wykonania. I ja też mam poczucie, że właśnie społeczność Aloesowych Petard to jest taka społeczność, w której my się możemy bardzo rozwijać i możemy te swoje lęki pokonywać, możemy radzić sobie z tym właśnie, z tymi takimi swoimi strachami. My się uczymy tutaj strategii, my się uczymy tego, jak wzrastać i mamy takie środowisko, w którym możemy wzrastać. To są często małe rzeczy, duże, średnie, więc ja absolutnie uwielbiam tą społeczność właśnie za to, że ja też mogę tutaj wzrastać I też widzę, jak wzrastają dziewczyny w moim zespole, że one także pokonują takie swoje strachy i działają z odwagą. To jest fajne, to jest piękne, żeby właśnie nie wycofywać się, kiedy ten strach jest, tylko żeby powiedzieć sobie, dobra, ja chcę być osobą odważną, czyli ja sięgam po wsparcie, po wsparcie w sobie, po wsparcie z zewnątrz i po prostu idę, działam, robię, bo ufam swojemu sercu, ufam swojej intuicji, ufam temu, co chcę, żeby się w moim życiu wydarzyło, a nie kieruję się tym strachem tego, czego się boję, bo wtedy więcej w moim życiu będzie tego, czego się obawiam, tego, czego nie chcę, tego braku i strachu. A chcę tego i idę po prostu za tym dobrym, co chcę. I to widzę, to sobie wizualizuję, o tym myślę. I to bardzo, bardzo mnie wspiera w momentach, kiedy właśnie mam jakieś wątpliwości, strach i kiedy właśnie się tak czuję, to podnoszę sobie te swoje wibracje i taką fajną energię. No i kochani, to by było na tyle. Krótki live, mam nadzieję, że wartościowy, pomocny. Jeżeli taki właśnie był, zostaw proszę komentarz, jak go zapiszę. Będzie mi bardzo miło wiedzieć, że oglądasz, że jesteś, że słuchasz, że wyciągasz dla siebie wartość, żebym wiedziała, czy tych live'ów robić więcej i czy to jest po prostu pomocne. A jeżeli uważasz, że komuś ten live też może się przydać, to będzie mi niezwykle miło, jeżeli prześlesz go dalej do osoby, która z niego może skorzystać. Bardzo Ci dziękuję, że jesteś, życzę Ci wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnych materiałach i live'ach mocy. Cześć, dobrego dnia.